Takie konferencje są potrzebne. To pozwala nam, nam mam na myśli tak instytutom badawczym, które w jakiś sposób dokonują postępu technologicznego i próbują wykonać produkty, które są wojsku potrzebne. Pozwala nam się w jakiś sposób do wojska zbliżyć, zrozumieć ich potrzeby. Wojsko z kolei może bliżej poznaje nasze problemy, a to wszystko pozwala nam doprowadzić do skutecznego dialogu. A skuteczny dialog to taki, w którym wojsko wyraźnie deklaruje, czego potrzebuje, a przemysł zbrojeniowy i instytucje badawcze potrafią tym wymaganiom sprostać i wiedzą, co mają zrobić.
Jakie największe wyzwania czekają instytuty badawcze w nadchodzących latach w związku z, z współpracą z, z wojskiem?
No myślę, że jednym z wyzwań jest to, żeby w jakiś sposób ten dialog nawiązać. My cały czas nad tym pracujemy. P I A P jest instytucją, która już od kilkunastu lat buduje, akurat w naszym przypadku, roboty do zastosowań specjalnych. Między innymi są zastosowania wojskowe. I wydaje mi się, że można zaryzykować twierdzenie, że dużo łatwiej jest zbudować robota jakiegoś, a dużo trudniej takiego, który jest komuś, a w szczególności wojsku, do czegoś potrzebny. Czyli za największe wyzwanie uważam zdefiniowanie i realizacja takich procesów, które pozwolą wykonywać konstrukcje dokładnie uszyte na miarę dla użytkowników.
Czy nasz, czy wojsko jako, jako potencjalny klient to wymagający klient?
Oczywiście jest to wymagający klient, w szczególności w ostatnich czasach te wymagania narastają, ponieważ nasz rynek nie jest już rynkiem hermetycznym. Tu współzawodniczymy z przemysłem zachodnim, zagranicznym, przemysłem, który ma już za sobą wiele lat doświadczeń, ma gotowe produkty, ma opracowane procedury, ma większy kapitał, a w szczególności kapitał marketingowy. Niestety w Polsce jeszcze to nie jest do końca oczywiste, że instytut badawczy prowadzi marketing, a niestety bez, bez tego już w tej chwili sprzedać się nie da.